Ten rynek może się rozwinąć bardzo mocno w takim kierunku, że będziemy stawiać właśnie na automatyzację, na autonomię, na rozwój tej sieci samochodów przemysłowych elektrycznych, które będą sobie jeździć właśnie głównie po autostradach, dlatego że tam im jest najwygodniej. Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym odcinku z naszej serii coczwartkowych live'ów. Tym razem będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje w temacie elektromobilności w Polsce, dlatego że jednym z najgorętszych tematów właśnie stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego jest nowa ustawa o elektromobilności i nowe wymagania wobec budynków niemieszkalnych, które nakłada na właścicieli budynków niemieszkalnych ta ustawa. Także to jest temat na później. Najpierw porozmawiamy o tym, jak w ogóle wygląda elektromobilność w Polsce, na jakim etapie jesteśmy rozwoju, z jakimi wyzwaniami zmaga się teraz aktualnie Polska jako kraj, jeżeli chodzi o elektromobilność. No i opowiem o tym, co my jako Copernic Go robimy, żeby tę elektromobilność w Polsce zwiększać. Także zacznijmy może od kilku statystyk, które nam opowiedzą, jak wygląda obecnie sytuacja. Aktualnie najnowsze statystyki mówią, że w Polsce zarejestrowanych jest około stu czterdziestu tysięcy samochodów elektrycznych, z czego mniej więcej jedna trzecia to są takie samochody czysto elektryczne, a reszta to są samochody z napędem hybrydowym. Tutaj bardzo duży udział, to, to tutaj akurat mówię o samochodach elektrycznych osobowych, takich, z których korzystamy na co dzień, na przykład na dojazdy do pracy, na wycieczki i tak dalej. Natomiast jest jeszcze duża przestrzeń dla przemysłowych samochodów elektrycznych. Tutaj głównym motorem jakby napędowym ty, tych przemysłowych samochodów elektrycznych jest to, że one mogą być autonomiczne, dlatego bardzo dużo firm, nie tylko w Polsce, ale też na świecie, inwestuje w samochody elektryczne, które mogą jeździć w sposób autonomiczny, dlatego że to jest bardzo wygodne, żeby wysłać taki samochód elektryczny z jednej bazy przez autostradę do drugiej bazy i przewozić towary bez udziału kierowców. Na razie zgodnie z prawem nie jest możliwe przewożenie takich towarów bez udziału kierowców, natomiast spodziewamy się, że w najbliższej przyszłości, kiedy te autonomiczne samochody rzeczywiście będą podejmować decyzje, że się tak wyrażę, lepszej jakości, ten rynek może się rozwinąć bardzo mocno w takim kierunku, że będziemy stawiać właśnie na automatyzację, na autonomię, na rozwój tej sieci samochodów przemysłowych elektrycznych, które będą sobie jeździć właśnie głównie po autostradach, dlatego że tam im jest najwygodniej.
Jeżeli chodzi o ciekawe statystyki związane z rozwojem elektromobilności w Polsce, to aktualnie w dużo lepszej sytuacji jest rynek stacji ładowania pojazdów elektrycznych niż rynek sprzedaży samochodów elektrycznych. Tutaj eksperci mówią, że to głównie ze względu na to, że nie ma żadnych dopłat do zakupu elektryków, dlatego że bardzo często właśnie na zachodzie Europy, czy w Chinach, czy w Stanach były te dopłaty do zakupu samochodów elektrycznych. To bardzo mocno popychało rozwój elektromobilności właśnie w kierunku tych samochodów, bo można je było kupić taniej. Natomiast rozwój tych ogólnodostępnych stacji ładowania pojazdów elektrycznych jest stabilny, rozwija się rok do roku o około tysiąc nowych stacji. Aktualnie ich jest w Polsce około dziewięć tysięcy, z czego jedną trzecią stanowią te stacje szybkiego ładowania, stacje tak zwane D C, które są głównie zlokalizowane na przykład na stacjach benzynowych i w takich miejscach, gdzie nie, nie spędzamy dużo czasu. Za mną tutaj stoi nasza kopernikowa stacja ładowania pojazdów elektrycznych. To jest akurat model stacji A C, czyli stacja na prąd zmienny, czy technicznie rzecz biorąc prąd przemienny. To są takie stacje ładowania, które stawiamy przy biurach, przy restauracjach, tam gdzie spędzamy trochę więcej czasu, dlatego że tam czas ładowania jest trochę dłuższy, ale o tym powiem może trochę później. Myślę, że warto przybliżyć też, jeżeli chodzi o elektromobilność, jak wyglądamy na tle Europy jako Polska. Więc tak, aktualnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Niemczech udział nowych rejestracji samochodów elektrycznych w ogóle w rejestracjach samochodów wynosił trzynaście i pół procent, natomiast w Polsce to jest tylko trzy procent. Tutaj głównym motorem właśnie tego rozwoju w Niemczech podobno są te dopłaty, które wynoszą od dwóch do nawet dziesięciu tysięcy euro na zakup takiego nowego samochodu elektrycznego. W Polsce tych dopłat jako tako nie ma, dlatego ten rynek tutaj się rozwija trochę słabiej. Też niektórzy zwracają uwagę, że Polacy trochę nie mają zaufania do samochodów elektrycznych, dlatego tutaj y, trzeba będzie bardzo dużo zmienić właśnie w takiej, w takich kwestiach świadomościowych, żeby ten rynek rzeczywiście mocniej się rozwijał. Natomiast już widzimy coraz więcej tych stacji ładowania pojazdów elektrycznych, chodząc po mieście, jeżdżąc po autostradach i tak dalej, więc jesteśmy świadomi, że ci użytkownicy tych elektryków rzeczywiście są.
We Francji i w Wielkiej Brytanii te statystyki są bardzo podobne, dlatego że udział tych nowych samochodów nie wynosi tak jak w Polsce trzy procent, ale około jedenastu do dwunastu procent, więc troszkę mniej niż w Niemczech. Natomiast to są dalej kraje z czołówki rozwoju elektromobilności. Myślę, że tyle o statystykach. Chciałbym powiedzieć co nieco na temat tego nowego prawa, które właśnie weszło w Polsce. Aktualnie to, że nie mamy ładowarki samochodów elektrycznych, nie wiąże się z żadną karą, natomiast już właściciele budynków niemieszkalnych mają obowiązek montowania takich stacji ładowania pojazdów elektrycznych, plus wszystkie nowe budynki, gdzie będzie parking powyżej dziesięciu miejsc parkingowych, już na etapie projektu muszą mieć przygotowane właśnie miejsce podładowania elekt- samochodów elektrycznych. Zanim przejdę do tego, no to jeszcze powiem, co się będzie działo dalej. O, przypomnę o tym, jakie mamy rodzaje ładowarek, jak one ładują, gdzie się dobrze sprawdzają. Już trochę o tym mówiłem, ale myślę, że warto o tym przypomnieć. No i też pokażę, gdzie można znaleźć materiały wyprodukowane przez nas na temat tego, jak się przygotować do tych wyzwań związanych z tą nową ustawą o elektromobilności, która weszła w życie od stycznia tego roku. Także przechodząc już właśnie do tych wymagań prawnych, które mamy, to wygląda to w taki sposób, że mamy podzielone kategorie albo na budynki, no, mamy podzielone kategorie na budynki mieszkalne i budynki niemieszkalne. Budynki mieszkalne aktualnie nie mają obowiązku montowania stacji pojazdów elektrycznych, stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Natomiast taki obowiązek może się pojawić w najbliższej przyszłości. Natomiast właściciele budynków niemieszkalnych, czyli parkingów i hoteli, restauracji i tak dalej, jeżeli mają powyżej dwudziestu miejsc parkingowych, muszą mieć przynajmniej jedną ładowarkę aktualnie, natomiast muszą mieć też przygotowaną infrastrukturę, żeby zwiększyć ilość tych ładowarek. Natomiast właściciele budynków niemieszkalnych, którzy dopiero gdzieś tam te inwestycje powstają, powstają projekty i tak dalej, muszą już przygotować projekty, gdzie jest jedna stacja ładowania na maksymalnie dziesięć miejsc parkingowych. Także tutaj to jest dosyć restrykcyjne prawo i tutaj ilość tych stacji ładowania pojazdów elektrycznych na pewno będzie rosnąć w miarę jak wszyscy właściciele hoteli, restauracji, parkingów, jak przy Biedronkach będą powstawać stacje ładowania pojazdów elektrycznych. Będziemy widzieć tego coraz więcej, właśnie ze względu na to nowe prawo i ten obowiązek, który pojawił się z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli potrzebujecie dowiedzieć się więcej na temat właśnie stacji poja-, po-, ładowania pojazdów elektrycznych albo tego, jak przeprowadzić cały ten proces pozyskania takiej stacji, no to zapraszam do dzwonienia na naszą infolinię pod numer telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Można też dzwonić pod dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. Mamy uruchomione właśnie dwa numery telefonów. Można pisać na go małpa copernic kropka i o albo na kontakt małpa copernic kropka i o, żeby dowiedzieć się więcej. Natomiast, tak jak mówiłem, przejdę zaraz na naszą stronę internetową i pokażę, gdzie można znaleźć więcej informacji na ten temat. Jeżeli chodzi o to nowe prawo, no to tak jak mówiłem, nie ma aktualnie żadnych kar za to, że się nie dostosujemy do tego obowiązku, natomiast ten obowiązek już jest, już wszedł w życie, no i możemy się spodziewać, że ten rynek ładowarek będzie się rozwijał bardzo mocno. Do tego dodatkowo urzędy publiczne też mają obowiązek właśnie stawiania tych ładowarek pojazdów elektrycznych. W miastach powyżej stu tysięcy mieszkańców będą powstawać tak zwane strefy czystego transportu, czyli miejsca, gdzie trzeba będzie spełniać jakieś określone wymagania ekologiczne, żeby w ogóle wjechać. Także tam będą miały wstęp głównie elektryki, jakieś zabytkowe samochody, no i te nowsze samochody spalinowe, te starsze już niestety nie. Tak samo w, w tej ustawie o, o elektromobilności zostały dodane wymagania odnośnie publicznej floty, to znaczy nasz rząd będzie miał obowiązek posiadania określonej ilości samochodów elektrycznych w środkach jakby publicznych, czyli tam, gdzie mamy urzędy, ministerstwa i tak dalej, tam też będą musiały być elektryki, żeby właśnie ten rynek elektromobilności w Polsce napędzać. Ja tymczasem przejdę może do naszej strony internetowej. Pokażę tutaj na ekranie, jak to wygląda. Więc tak, wchodząc na stronę copernic kropka i o możemy spojrzeć na to, jak tam, jakie spółki w ramach Copernic, w ramach grupy Copernic działają, jak, jak ten, jak wyglądała nasza historia, z kim współpracujemy, kto jest naszym partnerem. Można tutaj poczytać ciekawe artykuły na temat tego, co się dzieje aktualnie na rynku odnawialnych źródeł energii. Można też zawsze skontaktować się z nami, tu mamy numery telefonów.
maile kontaktowe, także zapraszam serdecznie do odwiedzania naszej strony. Natomiast w sekcji e-book można zajrzeć do e-booka o stacjach ładowania. Tutaj mamy przygotowaną taką ładną stronę, gdzie wyjaśnione jest wszystko, co można znaleźć w tym dokumencie. To jest takie podsumowanie tego wszystkiego, co powiedziałem tutaj, czyli możemy się dowiedzieć właśnie, jak wygląda elektromobilność w Polsce na tle Europy, kogo dotyczy nowe prawo, czyli jeżeli nie jesteśmy pewni, czy dotyczy nas, można pobrać takiego e-booka, zajrzeć do niego, sprawdzić, poczytać, dowiedzieć się coś więcej. Opowiemy dużo o tym, jak wygląda proces powstawania takich ładowarek, dlatego że tutaj te ogólnodostępne ładowarki mm, potrzebują trochę dokumentacji. Jeżeli potrze- ktoś potrzebuje pomocy w pozyskaniu tej dokumentacji, to zawsze służymy pomocą. Co jeszcze? No to tutaj możemy też skorzystać z formularza kontaktowego i zgłosić nasz parking pod stację ładowania pojazdów elektrycznych. Szczegóły tych umów dzierżawy i tak dalej można pozyskać właśnie kontaktując się z naszą infolinią albo pobierając z tego e-booka. Jak klikniemy pobierz e-book, to wyświetli nam się właśnie plik w P D F-ie, gdzie będą te wszystkie informacje właśnie i na temat Copernica Go, jak wygląda Polska na tle Europy, kogo dotyczy nowe prawo, jakie wyzwania dla przedsiębiorców stawia ten nowy obowiązek posiadania stacji ładowania. Opowiemy trochę o tym, ile kosztuje taka ładowarka, opowiemy o tym, jak wygląda proces, żeby zwiększyć świadomość tego, że tutaj i te odbiory Urzędu Dozoru Technicznego, warunki przyłączeniowe, umowy przyłączeniowe, jak to wszystko działa. Można właśnie te wszystkie informacje pozyskać na naszej infolinii. O, tutaj jest tak skrótowo pokazane, jakie mamy rodzaje ładowarek do wyboru, więc tak jak mówiłem, są te ładowarki na prąd przemienny, są ładowarki na prąd stały. Natomiast ciekawą opcją w takich miejscach, nie wiem, w parkingach podziemnych na przykład, ciekawą opcją jest tak zwany wallbox, czyli ładowarka, którą montujemy na ścianie, no i podpinamy po prostu do sieci elektrycznej. Jeżeli mamy własne przyłącze elektryczne, no to wtedy ono korzysta z tej naszej mocy, którą mamy podpiętą do budynku.
Jeżeli chcielibyście się zdecydować na współpracę z nami właśnie w ramach Copernica Go i chcielibyście takie ładowarki u siebie zamontować, no to do wszystkie te ładowarki, które my stawiamy na miejscach parkingowych, które my dzierżawimy, one są wpięte do aplikacji, gdzie jest dostęp do ponad siedmiuset tysięcy stacji ładowania pojazdów elektrycznych w całej Europie, więc tutaj tą jedną aplikacją można korzystać z bardzo dużej ilości ładowarek, to ona też procesuje płatności i tak dalej, także to jest kwestia, która jakby ułatwia korzystanie z ładowarek. Można tam znaleźć najbliższą ładowarkę, na przykład jak jesteśmy w trasie, można sprawdzić, gdzie jest nasza ładowarka, jak często korzystają z niej klienci i tak dalej. Poza takimi wallboxami, no to mamy właśnie stacje wolnostojące, czyli takie ogólnodostępne. Takie ogólnodostępne stacje wolnostojące mamy w dwóch rodzajach, albo z ekranem L E D owym, na którym wyświetlane są reklamy i informacje, albo taką standardową, jak tutaj stoi za mną, gdzie po prostu podpinamy samochód, wchodzimy w aplikację, przetwarzamy płatność i możemy się ładować. No i ostatnim rodzajem jest ta wolno stojąca stacja D C. One są dużo większe, one mają w środku właśnie takie transformatory, które ładują nam baterię prądem stałym i one świetnie się sprawdzają właśnie na stacjach benzynowych, przy autostradach, tam gdzie chcemy bardzo szybko naładować baterię, zamiast czekać po kilka godzin, aż nasz transformator w samochodzie przetworzy całe to napięcie, które ten, które jakby zostaje podane do baterii. Na końcu tego e-booka jest jeszcze kontakt do nas, są linki do naszych social mediów, więc można tutaj ten, można tutaj mieć taką wizytówkę dodatkowo. Jeżeli chodzi o wyzwania właśnie związane z elektromobilnością i z tym, co się będzie działo teraz na rynku ładowarek ogólnodostępnych, no to na pewno będzie ich powstawać dużo więcej. Tutaj właściciele hoteli czy restauracji mogą to widzieć jako problem, no ale to też jest szansa, żeby właśnie pokazać siebie, swoje miejsce jako przyjaznym właścicielom pojazdów elektrycznych, żeby umożliwić właśnie właścicielom pojazdów elektrycznych ładowanie się w naszych stacjach ładowania. Jeżeli chodzi o same ładowarki i sam proces w ogóle współpracy, no to tak jak mówiłem, w Copernicu Go, jeżeli stawiamy stację ładowania, no to ona trafia do naszej sieci stacji ładowania Copernic Go.
No i mo- można mieć jedną aplikację do ponad siedmiuset tysięcy stacji ładowania w całej Europie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeżeli masz hotel, masz parking, nie wiesz, co zrobić, jak pozyskać ładowarkę, zapraszamy serdecznie do kontaktu albo właśnie na kontakt małpa copernic kropka i o albo na naszą infolinię. Jeżeli chodzi o informacje, które miałem do przekazania, no to myślę, że taka dawka wystarczy. Zapraszam serdecznie do odwiedzania naszej strony internetowej, do pobierania tego e-booka, żeby zapoznać się z tymi wszystkimi informacjami. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, zawsze jesteśmy dostępni na naszej infolinii. Także zapraszam serdecznie i dziękuję uprzejmie za uwagę. Do usłyszenia.